Witam wszystkich. I tak, my rozpoczynamy teraz pracę z animusem, pracę z męskimi archetypami, bo my cały czas mówiliśmy o żeńskich archetypach. U nas był taki mini-teatr, on jest przedstawiony na Telegramie, tak, i gdzie kobiety mogli wyrażać siebie przez żeńskie archetypy. Co to są w ogóle archetypy? Archetypy, jak ja, no tak łatwo mówiąc, to jest rola, maska, przez którą przychodzi utożsamienie z pewną energią. I wiedza o archetypie pomaga ustalić zachowanie człowieka, zobaczyć, w którą stronę idzie jego los, w którą stronę on zmierza i czym skończą się jego taki światopogląd. Mówiąc o kobietach, kobiety są bardziej elastyczne, oni mogą łatwiej przemieszczać się pomiędzy archetypami, mężczyzny mniej są elastyczni i do pewnego archetypu musi być odpowiedni most poukładany, dlatego żeby ten archetyp mógł siebie przejawić. Jeśli powstaje zmiana archetypu. W ogóle trzeba powiedzieć, że zmiana roli, zmiana archetypu, ona zawsze jest skomplikowana, bo to jest związane z energią. Jak cała psychologia, ona jest związana z energią. I ja przedstawiam greckie archetypy, tak? Dlatego, żeby można było się nauczyć zachowania ludzkiego. Przedstawiam greckie archetypy, oni bliżej są naszej kulturze, greckie, grecko-rzymskie, oni są bliżej nam, tak? My ich możemy zrozumieć. I na najbliższe zajęcia to u nas będzie praca z takim archetypem jak Apollo. Apollon, Apollo, który dla wszystkich nas przedstawia się słońcem, jakimś pięknym, jakimś bohaterem, który jest bardzo mocno widoczny. Archetyp Apollo przede wszystkim jego można odróżnić albo wyróżnić tym, że jego bardzo kocha mama. Apollon ze swojej matki uczynił bogini i u niego jest bardzo głębinna więź z matką i u Apollona przejawia się wierność, lojalność do swojej mamy i wierność, lojalność do swojej rodziny. Z Apollonem zawsze wiążą taką wewnętrzną misję, bo Apollo, on w ogóle zaczynał swoją karierę Boga jako ten, który wypasa zwierząt. Potem on zaczął się rozszerzać, potem on zrobił się takim patronem wielu miast, no i potem on już doszedł do swojej twórczości. Jeśli my mówimy o Apollonie, to oczywiście, że mówimy o tym, Że zanim on zrobił się Bogiem, to spotkał się ze swoim takim wewnętrznym, głębinnym gniewem, którego on nigdy nie umiał wyrazić. I jeśli do nas na terapię przychodzi mężczyzna Apollon, my musimy zacząć pracować od jego wewnętrznego gniewa, który w nim został, tak? Którego on nie pozwolił sobie nigdy wyrazić. Zanim Apollon został Bogiem Słońca, to on przyszedł swoją transformację w ramach swojej rodziny i on w swojej rodzinie poznał dużo miłości. Poza swoją rodziną już tej miłości było mniej. W czym wyraża się ten archetyp? Na przykład to jest posłuszne dziecko w szkole, dziecko, które jest bardzo komfortowo, z którym jest wygodnie, które słucha nauczyciela, chłopczyk, który jest cichy, niezauważalny, ale dobrze uczący się, na przykład jemu powiesz, zrób to, on to robi, on jest spokojny, ładniutki i akuratny. To może być na przykład chłopczyk, który postawił sobie zakaz, absolutny zakaz na agresję. Cała agresja idzie gdzieś tam w głębi siebie i on nigdy nie pozwala ją wydusić na zewnątrz. To może być bardzo dziecko edukowane, które włada olbrzymią erudycją, który wie i zna, co to jest wiedza, dla którego to jest ważne. I takie dziecko fajne, bardzo dobre, miłe, może potem wyrosnąć w człowieka bardzo dogmatycznego, człowieka, który będzie pewny tylko swojej racji. Człowiek, który może zakleszczyć się w swoich zasadach i nigdy ich nie transformować, albo coś stracić przez swoje zasady. Czym jest w ogóle Apollo jako mężczyzna w naszym mniemaniu? Apollo jako mężczyzna w naszym mniemaniu to jest mężczyzna, który bardzo piękny. To jest mężczyzna, który może być zimny, emocjonalny, tak? On dla nas niedostępny jest. I jego kochają wszyscy. Gdzie on idzie, to wszyscy odwracają głowę, patrzą na niego, jaki on jest piękny, ale jaki on jest niedostępny. Z czego rodzi się Apollo? Przede wszystkim trudności w miłości z kobietami. U niego przy tym całym pięknie on miał bardzo wielkie trudności z kobietami. I on zbiera swoją energię, ten swój duch w swojej rodzinie, a potem on staje się bardzo zimny do kobiet.
On staje się bardzo schematyczny, on bardzo staje się daleki od kobiet i nawet w przejawieniu seksualnej energii on może być bardzo techniczny. Tak jakby Apollo mówił, ja nie będę z tobą dzielić się swoją energią. Apollo, w nim to stwarza się bardzo silny energetyczny obronny mechanizm. Czyli ja nie dam tobie absolutnie ze mną się połączyć, ja tobie na to nie pozwolę. Ja zawsze będę trudny i niedostępny, bo ja już miałem rozczarowania. I Apollo często, mężczyźni, którzy są nosicielami archetypu Apollona, wybierają bardzo trudnych kobiet. Jeśli kobieta ma taki animus swój, to ją czyni bardzo trudnej w związku. Ona sama staje się trudna w związku. Ona nie wie, czego ona chce. Ona jest dogmatyczna. Ona ustala ten związek pod jakieś swoje szablony. I tak jakby za każdym razem jej animus, jej wewnętrzny animus walczył z jakąś żeńską siłą, która chce wyrwać się na zewnątrz. Ona może ubierać się bardzo pięknie, ona może być bardzo ładna, akuratna. Ona może być taka, która płacze w nocy w poduszkę i ona bardzo chce ciepła i wychodząc na światło dzienne, ona nie znajduje dla siebie odpowiedniego mężczyzny, który zadowoli ją, który przyniesie jej radość i emocjonalną bliskość. I tak, kiedy my zaczniemy pracować z tym archetypem, no jak zwykle u nas są ćwiczenia, to pierwsze, z czym my będziemy pracować, to jest droga kobiety, a gdzie jest moja kobieta. Dlatego my weźmiemy metakarty i z metakart u nas są takie trzy trudnych karty. Takich trudnych, trudnych. Tak, i u nas jest droga kobiety. My weźmiemy z tych trudnych kart coś świadomego. No, można jeszcze na przykład dołączyć do niektórych trudna, na przykład będzie taka karta, tak? No ale my weźmiemy takich trzy trudnych klasycznych. Można wybrać z tych trudnych. Za tą trudną kartą stoi obronna reakcja, tak, przed światem. Ja nie chcę, żeby mnie zniszczyli. Za taką kartą stoi zamrożenie, śmierć, głównie to śmierć, nasze relacje umarli, rozczarowanie, Jest śmierć fizyczna. Za taką kartą stoi trudna droga. Trudna droga nieporozumienia, trudna emocjonalna droga. I вот do tej karty my wybieramy naszego takiego pomocnika, kartę Przesłanie Nieba, za którym stoi energetyczne zrozumienie sytuacji. Вот na przykład, kiedy my, powiedzmy, łączymy kartę Trudna droga, tak? I na przykład karta 43, Poszukiwanie prawdy. Czyli my możemy pomyśleć o tym, o poszukiwaniu prawdy, że jako energetycznej karcie, że ja chcę dojść do sedna. Tak naprawdę, kogo ja chcę znaleźć w obliczu kobiety. Albo kogo ja chcę widzieć w swoim nurcie energetycznym. Albo z kim ja mogę naprawdę spędzać czas. Tak? Bo to jest poszukiwanie prawdy. Bo to jest nasza pierwsza część, w której my będziemy pracować z Apollo. Druga część, która jest bardzo ważna, to jest relacja z matką. Ja ją idealizuję i ja ją w pewnym momencie nienawidzę. Ja ją idealizuję do pewnego momentu, bo Apollo idealizował swoją matkę, a do pewnego momentu ja ją po prostu nie chcę znać, nie chcę widzieć, ale ja stawiam sobie zakaz na wyrażenie agresji. Ona mnie ogranicza, ona mnie w pewnym momencie zaczyna mnie dusić. W pewnym momencie ona dla mnie staje się już uciążliwa i ja chcę wyjść z jej energii i nie mogę tego zrobić. I my też tak samo, ale już w sposób nieświadomy, my wybieramy mamę. My pracujemy z metaforycznymi kartami, za którymi znajduje się cały mit, za którymi znajduje się cała droga energetyczna, która doprowadzi nas do naszej przestrzeni psychicznej i pomoże nam rozpoznać te obiekty, na które u nas tak naprawdę zwrócono uwagę. I kiedy my znajdujemy matkę, to my znajdujemy jej energetycznego pomocnika, który pomaga od razu określić drogę. A dlaczego ja tak z nią postępuję? A dlaczego ja tak ją widzę? A dlaczego ja w pewnym momencie zaczynam z nią walczyć? Co zmienia się we mnie takiego, że ja zaczynam walczyć, jednak zostając z nią w jednej przestrzeni?
I u nas jest trzeci ważny obiekt, który też trafia w pole Apollona. Pierwsza, trudność z kobietami, tak? My musimy zrozumieć dlaczego. Relacje z matką, to jest druga część. I trzecia, to jest self-obiekt. O taka trzecia część, nieznana, nazywa się self-obiekt. Dla kogo ja albo komu ja chcę się podobać. Każdy z nas lubi podobać się autorytetom. Każdy z nas zadawał się pytaniem, a co o mnie pomyślą ludzie? Każdy z nas chce trafić w jakiś nurt. Każdy z nas w pewnym momencie odczuwa siebie jako brzydkie kaczątko i chce znaleźć swoich łabędzi albo swoją przestrzeń, tam, gdzie ciebie będą rozumieć, tam, gdzie ty rozmawiasz w jednym języku. Wyobraźcie sobie to odczucie, kiedy nauczyciel w szkole mówi: o, ty miałeś rację, zobaczcie, to jest przykład odpowiedzi. Jak ty czujesz się w tym momencie, tak jak Apollo. Bo to jest self-obiekt, czyli z kim tak naprawdę ja chcę ustalić nowe relacje, bo dla człowieka ważna jest społeczna adaptacja, dla człowieka jest ważna i w Apollo ona jest po prostu, to jest jego żywioł, to jest jego energia, jak na niego patrzą inni. I są ludzie, którzy chcą być bardzo wyjątkowi w społeczeństwie, żeby ich widzieli, żeby ich zauważali. Też można powiedzieć, że to są ludzie bardzo wrażliwi, tak? Oni bardzo wrażliwi na krytykę, bo oni szukają swój nurt energetyczny, oni chcą, żeby zostać zauważone. Są ludzie, którzy mówią, ja jestem absolutnie wolny od społeczeństwa i mnie nie obchodzi, co mówią inni, ale pewnie oni już uwolnili się od jakiejś swojej narcystycznej części albo przerobili tą narcystyczną część, że oni mogą sobie
You are currently the only person in this conference.